Witajcie ponownie. Dziś opowiem o jednym z produktów od House of Marley. Pewnie niektórzy z Was już kojarzą tego amerykańskiego producenta, a dla innych będzie to nowość, a ze swojej strony dodam, że to taki producent, którego warto poznać bliżej. Poza głośnikami bezprzewodowymi i słuchawkami w ich ofercie znajdziecie gramofon Stir It Up Wireless, który wyróżnia się... Niewiele brakowało, abym o wszystkim powiedziała na wstępie, a przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Oczywiście trochę zdradza już jego nazwa, ale na zachętę mogę powiedzieć, że moim zdaniem to jeden z ładniejszych odtwarzaczy winyli dostępnych w sprzedaży. Ja mam na imię Edyta i serdecznie zapraszam na ten zakręcony materiał.
Like these frozen melody.
Wiele kobiet kupuje przede wszystkim oczami. To znaczy, niektórzy panowie ponoć też cierpią na tą przypadłość, to jednak w kwestii wyglądu właśnie nam się musi wszystko zgadzać od początku do końca. Jak więc w polu widzenia kobiecego oka wypada Stir It Up w wersji bezprzewodowej? Motywem przewodnim marki są ekologia i zrównoważony rozwój. Te dwa silne akcenty znajdują ujście w zrównoważonym procesie produkcji, któremu dom Marleya hołduje. W ich gramofonie nie zabrakło więc materiałów pochodzących z recyklingu, takich jak silikonowa mata pod płytę, tkanina rewint dookoła obudowy, aluminiowy talerz, a także wykonanej z drewna bambusowego górnej części gramofonu. Ramię wykonano ze stali nierdzewnej. Warto przyjrzeć się mu bliżej. Na jego boku dojrzycie cytat z samego Boba Marleya, ale nie powiem Wam, jaka jest jego treść. Musicie odwiedzić salon Top Hi-Fi i osobiście to sprawdzić. Za uruchomienie napędu gramofonu odpowiada pokrętło będące jednocześnie selektorem prędkości, z jaką obraca się talerz. Wkomponowano w niej jeszcze przycisk uruchamiający parowanie przez Bluetooth oraz pokrętło głośności. Z tyłu urządzenia dojrzycie wejście zasilające USB oraz wyjście sygnałowe jako para cinczy. Pomiędzy nimi wkomponowano jeszcze przełącznik sterujący wbudowanym przedwzmacniaczem gramofonowym. Wiecie, do czego to służy? Możecie nie wiedzieć. Wyobraźcie sobie, że macie wzmacniacz stereo, który z jakiegoś powodu nie ma wejścia służącego do podpięcia gramofonu, takiego opisanego jako fono. Wtedy uruchamiacie ten wspominany przedwzmacniacz w gramofonie House of Marley i możecie go podłączyć pod dowolne wejście RCA, czyli takiego cinczowego w waszym wzmacniaczu. Ten sam scenariusz znajdzie zastosowanie na przykład przy podłączeniu gramofonu do głośnika przenośnego. Tu też wbudowany moduł bardzo się przyda.
Jest też druga opcja. Macie bardzo dobry wzmacniacz, bo na przykład ostatnio mąż kupił sobie nową zabawkę i ten oto wzmacniacz ma wejście dedykowane gramofonowi. Wtedy przedwzmacniacz wbudowany Stir It Up można wyłączyć i korzystając z układu w nowej zabawce naszego męża, muzyka z winyla wybrzmi jeszcze lepiej. Macie już jakieś płyty? Gramofon od Marleya może kręcić się z prędkością 33 i 45 obrotów na minutę. Sprawdźcie, z jaką prędkością powinny kręcić się wasze albumy. Informacje znajdziecie na okładce. Ponadto ten model jest urządzeniem w połowie automatycznym, co ułatwia jego obsługę. Wygląda to w ten sposób. Kładziecie płytę na talerz, wybieracie prędkość, przenosicie ramię nad płytę, a silnik automatycznie rozpocznie pracę. Gdy płyta się skończy, gramofon samodzielnie zatrzyma obroty. W ten sposób odpada Wam obowiązek pilnowania gramofonu i nie musicie się martwić, że przedwcześnie zużyjecie igłę. Bardzo przydatna funkcja, szczególnie gdy płyta właśnie się kończy, a Ty musisz wyjść z pokoju, a przecież takie sytuacje się zdarzają. W danych technicznych znalazłam informację, iż wkładka, czyli drogie panie element, w którym osadzona jest igła, to japońska audio-technica ATN 3600L. Oczywiście możecie ją wymienić w razie zużycia lub chęci wyciśnięcia z dźwięku jeszcze więcej. Wtedy kupujecie po prostu lepszą wkładkę. A jak ten zestaw brzmi? Choć zastosowana tutaj igła to jeden z podstawowych modeli, byłam w szoku, jak przyjemne i pełne brzmienie generuje płyta winylowa odtwarzana za pomocą tego gramofonu. Muzyka jest ciepła, ale to nie nowość, bo gramofony już mnie do tego przyzwyczaiły. To, co mi się podobało, to niedudniący bas, przyjemnie czysty wokal okraszony subtelnymi trzaskami, ale to już zasługa mojej płyty. W każdym razie, dzięki muzyce podanej w taki sposób można dosłownie odpłynąć. Nie mogę też zapomnieć o dopisku wireless w nazwie tego gramofonu, który poniekąd jest bezprzewodowy. Prąd niestety nadal musicie mu dostarczyć, jednak sama muzyka z winyla może być wysyłana bez kabla. Wszystko dzięki obecności modułu Bluetooth. Wystarczą Wam dowolne bezprzewodowe słuchawki lub głośnik, by móc cieszyć się odsłuchem czarnej płyty. To też fantastyczna sprawa, gdy lubicie minimalizm, ograniczacie liczbę kabli lub wasze meble nie należą do tych najpojemniejszych. Wtedy posiadając amplituner lub wzmacniacz wyposażony w ten moduł, Stir It Up Wireless również możecie z nimi bezprzewodowo połączyć. Z tyłu dojrzycie jeszcze wejście USB o nietypowym takim drukarkowym kształcie. Stoi za nim kolejna ciekawa funkcja, to przegrywanie winyli w postaci plików. Te możecie później wrzucić przykładowo na pendrive, aby słuchać swojej ulubionej muzyki z winyla w samochodzie. To też fajny sposób na cyfrową archiwizację waszej kolekcji płyt. Sama procedura jest bardzo łatwa i pokazywał ją mój kolega Dawid w osobnym filmiku. Jeśli jesteście ciekawi, zachęcam do obejrzenia. Podoba Wam się ten gramofon? Mi bardzo i uważam, że ci, którzy chcą postawić pierwsze kroki w świecie winyla i nie chcą jednocześnie wydawać walizki lub pokaźnej portmonetki pieniędzy, będą z niego bardzo zadowoleni. Dodatkowo zyskacie oryginalnie zaprojektowane urządzenie i poczujecie pozytywny flow za sprawą stojącej za gramofonem filozofii życia, szerzonej przez legendarnego Boba Marleya.
To tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli damski punkt widzenia na sprzęt audio Ci się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i śledzenia kolejnych filmów. A więcej o omawianym dziś gramofonie dowiecie się w salonach stacjonarnych Top Hi-Fi and Video Design oraz na stronie www.tophifi.pl. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Cześć!